Witaj, na tym wideo powiem Ci, kiedy warto kupić lustrzankę. Zakładam oczywiście z góry, że skoro zapisałeś na ten kurs, to jesteś zdecydowany na zakup swojej pierwszej lustrzanki. Żeby było jasne, jestem ogromną zwolenniczką lustrzanek, ale czasem zdarza się, że po prostu odradzam zakup lustrzanki. Nie zrozum mnie źle, uważam oczywiście, że zakup lustrzanki to naprawdę świetny wybór, ale zależy mi na tym, żebyś był w stu procentach zadowolony ze swojego zakupu. W takim razie, kiedy warto kupić lustrzankę? Kiedy obecny aparat nie spełnia Twoich oczekiwań. Podam Ci to na swoim własnym przykładzie. Ja zaczynałam swoją przygodę z fotografią cyfrową od aparatu kompaktowego. W pewnym czasie, kiedy moja wiedza na temat fotografowania wzrosła, kompakt zaczął mi już po prostu nie wystarczać. Przede wszystkim nie mogłam nim zamrozić ruchu w fotografowanej scenie, nie mogłam twórczo wykorzystywać głębi ostrości. Poza tym powolne działanie, czyli czas oczekiwania po to, żeby uchwycić kolejną scenę, uniemożliwiał mi uchwycenie ważnych dla mnie momentów. Jeśli coś drażni Cię, przeszkadza w Twoim obecnym aparacie, to prawdopodobnie przyszedł czas na zmianę. Kiedy fotografia jest Twoją pasją i zamierzasz rozwijać się w tym kierunku, jeśli myślisz o fotografii na poważnie, to moim zdaniem nie ma innej opcji. Po prostu lustrzanka da Ci ogromne możliwości twórcze, pozwoli Ci się po prostu rozwijać. I kiedy chcesz mieć wpływ na ostateczny wygląd swoich zdjęć, to wybierz właśnie lustrzankę. Lustrzanka daje ogromne możliwości, ponieważ daje Ci możliwość wpływania na ostateczny wygląd Twoich zdjęć. Wybierając konkretne ustawienia swojego aparatu, to Ty, a nie aparat, decydujesz, w jaki sposób chcesz pokazać fotografowany przez Ciebie motyw. Masz więc całkowitą kontrolę nad tym, co i jak pokazujesz na swoich zdjęciach. Do usłyszenia w kolejnym wideo. Pozdrawiam Cię.